Widzicie? Tak się pora dnia, a raczej no dnia, poranka mamy. siódma dwadzieścia jest. Masakra, idziemy. Idziemy do auta, nie? Trzeba jechać, kurczę. Ale dzisiaj tak, ja wiem, lejtowo najpierw do warsztatu, na przegląd, naczepy, a później na załadunek do Czech na środę. Powiem wam, masakra, nie? Kurde, tak jak się piątek skończył, tak się zaczyna teraz poniedziałek. Czujesz ten blues? Ja stoję w drugim korku. Jakby kogoś to interesowało, wyjechałem z parkingu. Ujechałem dosłownie może ze trzysta czterysta metrów i stanąłem w korku. Tu widzę następny korek. Ale czemu? Tylko że dobre jest jedno. Jest opcja ucieczki tutaj na landówkę i wyjechać. Trochę nie dość, że droga krótsza, to mam nadzieję, że obejdzie się bez korka, bo to, no to, to jest masakra, nie? Co tu się dzieje. I, i ja nie wiem właśnie, czy, dlaczego jest ten korek. Patrz, jak ładnie Francuzi idą tutaj sobie bokiem. Idzie. Idzie, jak się chce, to idzie wszystko. Byle chcieć. Chcieć znaczy móc. No i co, dojeżdżamy do Mercedesa. Uhu, Mercedes D A F. Kurczę. Gdzieś tu się skręcało, nowe dafiki stoją. Kurde, tam pełno. Tu pełno. Będzie dla mnie miejsce, żeby gdzieś stanąć.
Ponowne obliczanie trasy.
Oby. Oby, oby. Dobra. Szukamy parkingu. No i przegląd zrobiony. <laughs> Ho, nawet poszło. Nawet poszło, są tylko... Jak to się teraz nazywa? Czekaj, bo mi z głowy wyszło. Tak, tutaj... Oj, tu mu coś się zepsuło. Jak to się nazywa? Eee... Oj, teraz nie mam w głowie, jak to się po polsku nazywa. Siłowniki takie do wymiany tylko, ale mówi, że na razie działa wszystko elegancko, jest pięknie. Tak więc możemy jechać na załadunek pięćdziesiąt kilometrów. Lecim na Szczecin, lecim, bo chcem i lecim, bo lecim, muszę, czy nie.
Nic się nie zmieniło, ty. Wiecie co ja się zastanawiam, kurczę? Czy na tym boisku tam na dole ktoś gra? Ja jeszcze tam nikogo nie widziałem. A piłki leżą. Aj, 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 aj. Leżą piłki. I owce, patrzcie ile. I pasterz. No, to żeście widzieli więcej niż żeśmy się spodziewali. Okej. I dupen. Dupen biten kaloryferem. Bo się przestało nagrywać góra. Nie wiem ile się nagrało, ile nie. Ale plan jest taki, że załadowałem, jest piętnasta prawie. Poszło to sprawnie, fajnie. Pomyliłem wjazd, znaczy przejechałem wjazd, ale to nie szkodzi. Mogłem zawrócić i tak musiałem czekać. No i jedziemy na rozładunek do Czeskiej Republiki. Mój plan jest, iż aczkolwiek dojechać do granicy choćby nawet. Na granicy stanąć, wiecie? O, wymienić sobie cash, sobie na teskiego Orlenka pójść i tes polskiej orlenowskiej kawusi się napić. Ahoj. Dobra. Dybam, lecę i najwyżej ogarniemy się po drodze, to wam dam znać, czego się dowiedziałem. Oj, będziemy kołować, co moje ludziska wy? Kurczę, do granicy dwadzieścia pięć kilometrów, ale nie chcę trzynastki ruszać, wiecie? Nie chcę trzynastki ruszać, tak więc skołujemy sobie tutaj, zobaczymy, czy będzie miejsce. Szybka zmiana kamerki, co by rąsie były wolne, tak? No i zajeżdżamy. Patrzeć. Co tutaj? Oj, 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 oj. Ja tu już widzę pełno. Najgorsze, że ja tu nie widzę miejsca dla gabarytów, wiecie? I to jest trochę lipa. To jest trochę lipa. Kurczę blade. Mogłem stawać wcześniej, wiecie, mogłem stawać wcześniej. Dobry. Powiem wam, że masakra, patrzcie jak stoję, nie? Oj, powiem wam, tragedia była. Było ciężko. Kurczę, o, mam komórkę do góry nogami. Było ciężko, stoję. Sprawdźmy szybko jeszcze, czy spięte.
Spięta. Kurde, stoję na wjeździe, nie? Czas pracy mi się kończył. Na trzynaście godzin skończył mi się dokładnie na zjeździe, nie? I tu się jakoś musiałem doczłapać. Łatwo nie było, ale się udało. Stoję tak jak nienawidzę, no ale co zrobisz? Kurde, jak parkingi zawalone. Wszystkie. Oj, piękna miejscówka. Fajnie by się tu weekend stał, widzę. Krówki można by było iść pooglądać. O, tu jakieś takie coś jest. O, żeby nie dotykać pająków i jakichś innych dziadów. Pięknie. No nic, ja zaczynam do granicy dwadzieścia kilometrów i będę pomału jechać. Kurczę. Fajnie, fajnie, że udało się stanąć. Tak, muszę wycofać i uważać, żeby tego nie przywalić, ale jest okej. Ej, tu miałem zapark- zatankować. Kurde, i co teraz zrobić mam? Eee! Całkiem zamknięty zjazd, no. Eee! To jest Dua and Lipa. No nic, trzeba będzie gdzieś w Czechach szukać jakiegoś jakiejś pompy. No bo to jest trochę Lipton się zrobił. Kurde, zamknij mi zjazd. No, tak się robi. Ale teraz jestem zdenerwiony. Tutaj tankpol jest, kurczę. No nic, trzeba będzie gdzieś na pompie w Czechach zatankować. Nic nie zrobisz. Ale dziady. Oj, dobra. My to doładowane. Świeci, świeci. Możemy jechać i tyle. Trzeba jeszcze gdzieś znaleźć pompę po drodze, zatankować. I będzie cacany tymczasem Borem Lasem. Witamy w Czechach. Oj, zatankował. Co się stało? Czemu nie chcę jechać? Coś ciężko mu idzie. Tu jedzie. Teraz do przodu. Jakbym coś nie działało. Nie jedzie. Jedzie czy nie jedzie? Żebym ja tutaj opon nie ciągnął teraz.
Nie jest dobrze. No i co? Zatankowane na teskim Orlenku oczywiście jest kawa. A jakby ktoś chciał wiedzieć, jak się nazywa czeski Orlenek, a nazywa się benzynka. Benzynka to jest e, no czeski Orlen, odpowiednik czeskiego Orlena.
Ponowne obliczanie trasy.
No, gdzieś tu zaraz, o jest.
Ponowne obliczanie trasy.
Czekaj, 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 będzie. Tu widać jest i benzynka, tak więc jakby ktoś chciał pyszną kawusię z Orlenka w Czechach wypić, to
Ponowne obliczanie trasy.
trzeba się udać na Orlenka. A, na benzynkę. Ahoj! A tymczasem borem razem jadymy, jadymy, panie, jadymy. Piękna pogoda, a my na miejscu. Tam mam jutro rozładunek w tej bramie. Fajnie, bo wpuścili mnie tu, pozwolili mi stać. O, jest piętnasta trzydzieści. O, gitara. Trzeba filmik zmontować z zeszłego tygodnia. Zjeść obiad, śniadanie, kolację. I nic. I czekać na jutro. Gościu przyszedł, mówił, że koło, nie wiem, mówił ósma, ósma trzydzieści będzie kran. Mi się wydaje, że będzie wcześniej. Czyli tak liczę do dziesiątej, jakbym stąd wyjechał, byłoby dobrze. Roboty jeszcze na jutro nie mam, tak więc nie spieszy mi się. Penny stąd jest jakiś może, wiem, z trzysta metrów. <laughs> No ale do Pennego nie muszę iść, wiecie. Tak więc no nic. Ciekawe, czy coś na ten weekend będzie, bo no zobaczymy, na razie nic nie piszą. Ciekawe, co oni tu robią. O, jak leci para. Kran przyjechał. Będziemy zaraz ściągać. Tu już się ustawił i zaraz lecimy z tym tematem. Oj, czekaj, kamerę poprawię trochę. Wyjeżdżamy. Kurde. Rozładowane. Jadę na załadunek. Fajnie wam powiem, nie mówiłem wam wczoraj. Mam załadunek.
Zwróć uwagę na okrążenia w punkcie tej części trasy.
Eee, tutaj po drodze sześćdziesiąt kilometrów. No i w piątek zrzutkę dopiero, nie? Nie zapomnijmy, że jest środa. Tak więc gitara. Jadę, nie? Ale teraz wyjadę już dobrze, bo tutaj wczoraj źle przyjechałem. Powiem wam.
Wczoraj przyjechałem z lewej, a trzeba jechać w prawo, tak więc
Weź tu prawą Owszem, zachodź ostrożność i kontynuuj.
dzwonię do żony, bo dzwoniła i jadę na załadunek. Gotowe. Pięknie. O, ludzie. Wyjeżdżamy. Trochę tu wojny miałem, bo jest dzwonek. Dzwoniłem i nikt nie otwierał, nie? A tu jest też numer telefonu. No. Ale ja nie będę dzwonił, bo i tak się z nim nie dogadam. Dzwoniłem dzwonki urządzić do biura. Mówię, co jest za ten, no ale okej. Dawaj. Mówię, co to jest, nie? No, trzeba było dzwonić. No nie trzeba było dzwonić. Tylko trzeba było to ogarnąć, tak? No nie. No to jest dzwonek najlepszy, że on usłyszał, jak ja dzwoniłem, nie? No ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Ja się przebieram i lecimy. Mamy czas. Patrzcie, jaki fajny widok, nie? Kurczę. Zachód słońca, a tu takie chmury nad nami. Kurczę, ja już nie wiem, czy... Co wam powiem, to wam powiem, jest śmiesznie. Bo do celu mam trzysta dziewięćdziesiąt cztery kilometry, a rozładunek pojutrze. Tak więc nie jest źle. Nie jest źle. Problem jest tylko taki, a raczej to chyba nie jest problem, że pierwszego listopada jest święto, jest to wtorek i ja prawdopodobnie poniedziałek, wtorek mam wolne. Tak to właśnie ma być. A tymczasem borem lasem mam jeszcze niecałą godzinę, pięćdziesiąt pięć minut i plan jest taki, żeby jutro tylko jednego strzała zrobić i stanąć, dlatego jadę dzisiaj jak najdalej się da i jutro pojadę tylko cztery i pół godzinki i mi się wydaje, że to będzie wszystko. No na razie jeszcze chwilę pędzę.
O, siemanko. Kurde, co tu się dzieje? Żeby w gówno nie wdepnąć. Myślałem. O, znak ktoś zepsuł. Kurde. Dojechałem do najdalej jak się dało. I do celu. Mam do ostatniego parkingu dzisiaj dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. I koniec. Jest godzina piąta, czyli jest zacany. Zobaczmy, czy wszystko stoi. Stoi. Pięknie stoi. Okej. O, o. I tyle. I trzeba będzie... Widzicie, jak zdarta opona? Kurczę, też chciałem by wymienić kiedyś. I tyle. Jadę. Kurde. Jadę. I o dziewiątej, dziesiątej kończę jazdę. Kurde, fajnie, cieplutko jest. Elegancko, ruszamy. Pa jaki wschód słońca. Kurde, szkoda, że w lusterku, nie? No ale aj, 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 aj. To są ci piękne widoki. Dlatego ja lubię nad ranem jeździć, jak jeszcze trochę ciemno jest. Nie jest to piękne? O, jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt, ja już stoję od godziny. Koniec za dzisiaj, ale wiecie co? Poluję. Poluję na tamto miejsce. Kurde, i gościu jakoś nie wyjeżdża, nie rozumiem czemu. Chyba nie będzie nigdzie jechał, już może już ma koniec. Ten też tu po lewej nie wyjeżdża. Ja tak lubię o wyjeździe stać, wiecie? W tak ciasnych miejscach jak tutaj, bo o, nikt nie wiadomo, tu się filmik renderuje akurat. A ja sobie nie renderuję, on się wgrywa już na, jak to moja córa mówi, jup jup. Na jup juba się wgrywa. A ja korzystam z życia. Co robić, nie wiem, w celu pięćdziesiąt kilometrów. Ale wszystko lądówki, wiecie, tak więc pójdę może oleju doleję. Muszę sprawdzić stan oleju. Pójdę może dolać. I tyle na razie. Korzystam ze słoneczka i ciepłej pogody. Kurde, dojechałem. Ale tu nie ma przejazdu. Jaja jak berety, nie? Kurde, nikogo jeszcze nie ma. <laughs> Droga zablokowana. No ale co ja mam zrobić?
Co ja mam zrobić, powiedz mi? Nic nie zrobię, muszę czekać, aż ktoś przyjedzie i się zameldować. O, tam światło się zapaliło, idę się spytać. Kurde, ja jak berety nie tu. Zły adres podałem. Teraz muszę wycofać na główną ulicę. Pojechać gdzie indziej. Widzicie? Pojechać gdzie indziej. Ale powiem wam, że miałem tu akcję niesamowitą. Później wam opowiem. Na razie muszę tu jakoś wyjechać. I się to za dobrze nie zapowiada. Przynajmniej niełatwo będzie. Ale powinno się chyba udać, mi się wydaje. Jakoś. O, widzicie, to jest nawet znak jakiś. A, to tylko do zwężki, dobra. Dobra. Jadę. No i rozładowany. I po co było tyle stresu i nerwów, ale historię dzisiejszego życia później wam powiem. Tymczasem jadę. Oj, tam nie można. Jadę. No. Jest ładunek. Znaczy załadunek jeszcze dzisiaj. Jakiś przerzut. I na bazę tym razem. A było to tak. O, poprawmy tak kamerę. Było to tak, że moi drodzy mili, e, przyjechałem tam właśnie na tą budowę i tam było ciasno, nie? Bo to było osiedle i zablokowałem drogę. Przyszedł gościu, ja tam szukałem kogoś, kto mi pomoże, nie? Gdzie to ja mam jechać? Przyszedł gościu, powiem wam, zaczął tak drzeć ryj, że mam uciekać, ładnie mówiąc, bo wyciągnie nóż i mnie zaćka. Ehehe. Czujecie? Normalnie gościu mi groził, że mnie zamorduje, jeśli nie pojadę. Ale ja mu powiedziałem, że nie ma co krzyczeć i drzeć gęby, bo to nic mu nie da, nie? A jak mam je zabić, to już teraz, bo niedługo koniec pracy i lepiej przed końcem niż po końcu, tak? Ale to chyba był jakiś chory, mi się wydaje, bo w tym momencie zaraz się uspokoił i poszedł do auta. Ja Przejechałem na bok, już w sumie nie było gdzie, ale jakoś tak wjechałem na tą budowę, tam im zablokowałem całą budowę i czekałem, aż się w końcu ktoś znalazł, kto był odpowiedzialny za ten ładunek, który ja przywiozłem. Nie? Zacznijmy od tego, a to już wam mówiłem, że adres był nieprawidłowy. No ale, jak to mówią, pora była się do tego przyzwyczaić i się okazało wszystko ładnie, pięknie, nie? A ja tymczasem, tak jak wam już wspominałem, jadę na załadunek. Mam spróbować to dzisiaj jeszcze zrzucić i będzie wszystko ok. Kurde, dzień dobry, czekaj, to ściszyć trzeba. Oj, ja już sobota. Czwarta rano, wam powiem, jest wcześnie, wcześnie, nie, już po czwartej, w pół do szóstej, w pół do piątej. A ja jadę ogarniać rzeczy, o którym ostatnio short zrobiłem. Co to jeszcze jest, nie wiem. Znaczy ja wiem, ale wy nie wiecie. Możecie się domyślać, ale mówię, widzę, że podskoczyło mi teraz w nocy sześć subskrybentów. Jezus, niezmiernie się cieszę, witam was serdecznie, bardzo mi miło was powitać na moim skromnym kanale. A ja wczoraj już się nie żegnałem, powiem wam, bo no kurde, miałem małą spinę yy, z dysponentami i no nie byłem, nie humoru nie miałem, wiecie. Nie, nie idę do sklepu na zakupy, bo tu sklep dopiero otwiera. Dawaj bilet później. No, idę ogarniać. Dobra, ja się z wami żegnam na ten weekend, na ten tydzień. Życzę wam spokojnego, miłego, udanego weekendu z rodzinką. Bądźcie zdrów, uważajcie na siebie, dbajcie o wasze rodziny i pamiętajcie, szczęście i czas spędzony z rodziną jest najważniejszy, a resztę się sama jakoś ogarnie. Tak więc życzę wam jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym tygodniu. Czołem! Ha! Wróciłem. Kurde, zapomniałem portfela, wam powiem. Ale że mam kochaną żonę i ona mi zniosła, ale musiałem wrócić się z powrotem, wiecie. No to właśnie osiedle jest, gdzie mieszkam.
I że mam taką kochaną żonę, to mi zniosło. Dziękuję, kochana żono. A tu fajnie powiem wam, bo od ludzie, a do miasta jest dokładnie cztery przecinek trzy kilometra do samego centrum. Tak więc nie jest źle. Jest nawet całkiem sympatycznie. Dobra, tym razem już się żegnam, bo pojadą koledzy i będzie nieciekawie, nieciekawie. Tak więc życzę wam jeszcze raz miłego weekendu i do zobaczenia w następnym tygodniu.